Siema, jestem Marek, a walka karłów na 99% odbędzie się już wkrótce na najbliższej gali Fame MMA, a jeżeli nie na Fame MMA, to na pewno się odbędzie, także wy, drodzy widzowie, będziecie mogli oglądać walkę karłów i w sumie u nas jest taka sytuacja, ile to się już dzieje? Godzinę, nie?
Godzinę to jest minimum tak na pierwszą
Trzymamy go, bo po prostu jest bardzo agresywny w stosunku do nas, ale dzisiaj odbędzie się pierwszy trening Karła do Fame MMA, do walki z Karłem. Czy ty jesteś gotowy w ogóle na to? Jak myślisz, on jest gotowy na walkę?
Nie, nie wydaje mi się, on musi trochę poćwiczyć.
Dzisiaj zrobimy mu pierwszy trening, będzie to zupełnie nietypowy trening, tak samo jak ja w nietypowy sposób przygotowałem się na samym początku do walki z Karłem, z Minimajkiem i oczywiście tę walkę wygrałem.
Musi mieć trening.
Otwierać?
O.
A pomożesz mi go trzymać czy coś?
No.
Dobra, otwierać? Trening jest dzisiaj. Maciek, trening!
Ej, ej!
Ej, trening miał być, tak?
Ła, ła!
Jezu, nie, nie teraz, za chwilę będzie trening. No,
Zaraz!
Dlaczego to zamykasz?
musieliśmy cię trzymać, bo jesteś agresywny bardzo. Maciek, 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 Maciek! O! Już!
Zostaw go!
Maciek, Maciek! Dobra, wygrałeś, wygrałeś.
Puść go!
Wygrałeś, Maciek.
Dlaczego zamykasz drzwi?
Maciek, ała! Przestań! Robimy trening dzisiaj, tak?
Spokój się!
Chcesz walczyć z Karłem? Jesteś zajebisty, ale ty nie masz techniki, tak? Bo ty się...
To nie mam techniki, kurwa.
Przed chwilą... Maciek, Maciek, ty nie masz techniki! Nie potrafisz... No nie wygrasz tak walki! Jak będziesz... Bo ty bijesz na ślepo!
Jak?
Maciek, ała! No przestań! Już, uspokój się, spokój, tak? Bo znowu cię zamkniemy. Musisz się w odpowiedni sposób przygotować, musisz mieć technikę, musisz się dobrze odżywiać. Dlatego dzisiaj zaczynamy trening. Prosiłbym cię do walki.
Jaki trening?
Ja walczyłem, wygrałem.
Ja nie potrzebuję żadnego treningu.
Potrzebujesz.
Potrzebujesz.
Nie potrzebuję.
Chcesz pobić tego głupiego karła?
Ciebie mogę.
Patrz, pokażę ci coś.
Co?
Patrz, widzisz tego karła?
I co?
Musisz go zniszczyć.
No to mogę ci... O, telefon.
Musisz mieć technikę. Ty nie masz jeszcze tej techniki.
Mam.
Karzeł, kondycji nie masz. Widzisz, już się zmęczyłeś. Czemu tak szybko oddychasz?
Idziemy pobiegać zaraz.
Nie idziemy pobiegać.
Nie będę nigdzie biegał.
Nie będziemy przygotowywać się do tego jak głupi amatorzy, jak inni zawodnicy typu... Jacy zawodnicy tam są w Fame MMA? Amatorzy.
Tomek Olejnik.
Amatorzy? Tomek kolejny.
Tomek Olejnik to w ogóle inna bajka. Ale na przykład ten Dawid Malczyński to jest amator. On biega, chodzi na siłownię, to jest niepotrzebne. Na chuj to komu? My przygotujemy cię, żebyś wygrał. Zapraszam państwa do oglądania. Idź się ubieraj w sportowe ubrania i robimy dzisiaj pierwszy trening. Co, Karolinka?
Nic.
Obejrzysz tą walkę?
No, będę się trochę bała o naszego Maćka, wiesz. Jeżeli nie chce się przykładać do treningów, to się trochę o niego obawiam.
Uwierz mi, ja wygrałem, tak?
No tak.
Przygotowywałem się w inny sposób niż wszyscy. I dzięki temu właśnie wygrałem.
No, masz rację.
Także Maciek jak będzie się mnie słuchał i zrobi wszystko to, co ja mu powiem, to na pewno wygra.
Myślisz, że to jest kwestia tylko tego?
Zapraszam Państwa do oglądania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz dowolnie skomentować ten film, jeżeli chcecie wygrać nasz konkurs na spędzenie z nami 24 godzin. Na samym początku będziesz pływał w basenie.
No i co?
To jest najlepsze na kondycję. Wskakuj do basenu i pływaj. W jedną i drugą.
To ile tak mam pływać?
Godzinę!
Jak godzinę?
Godzinę w basenie na sam początku. Chcesz wygrać czy nie? Zaufaj mi. Także pływasz w basenie.
No pływaj!
Ja sam se wejdę.
Właśnie. I raz, dwa, pływaj, już, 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 już.
Pływa.
Pływaj. Raz, dwa. Bo ty zaraz trafisz sobie. Już.
Pływaj!
Nie.
Pływaj. No znowu i weszło.
Chcesz wygrać czy nie?
Ale ja. A tak wielką i drugą.
Dawaj, dawaj, pływaj, pływaj. O, dobrze ci idzie. To wracamy do ciebie za godzinkę. Karolina, sąsiad. Pływaj, ja widzę wszystko. Już!
Pływaj!
Sąsiad.
Idziemy.
Słuchaj, bo jest misja. Wiesz, jak najlepiej, żeby on złapał kondycję?
No.
Pod wodą.
Pod wodą, trzeba go utopić.
Będziesz musiał go trzymać pod wodą. Myślę, że na samym początku tak zacznijmy od 20 sekund pod wodą i będziemy zwiększać, żeby on po prostu kondycję złapał, żeby wiesz, żeby płuca zaczęły działać.
Dobra. Pływaj! Żeby się rozrało.
To będzie najlepsze, to zdecydowanie jest idealne. Wchodzisz po prostu i to, ale i jeszcze trzeba wziąć pod uwagę ciśnienie.
Idę go topić.
Im niżej, tym lepsze ciśnienie. Dlatego na samo dno najlepiej.
Dobra.
I trzymaj go tak.
A on się cieszy.
Gdzie miałeś pływać?
Pływać miałeś!
Co to ma znaczyć? Jaki jacuzzi? Pływaj!
To jest masaż.
Gówno nie ma, pływaj!
Potrzebny jest.
Nie jest potrzebny!
Pływaj!
Kondycję robimy! Raz, dwa!
Pływaj!
Uda się, nie? Wygra tą walkę.
Zobaczymy. Wiesz, no z takim podejściem, no to zaczynam się coraz bardziej obawiać, ale...
No i ładnie, proszę tak pływać. Kuba, dawaj teraz. O, raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze, jeszcze, jeszcze! To dopiero pierwsza seria. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze nie wyłącz! Dawaj, w dół, karła! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze 2 sekundy! 2 sekundy, dawaj! O, idealnie. Już, już, już.
Ale słaba kondyka, wziąłeś to kurwa?
Masakra.
No, już na to.
Karzeł.
Nie szmato, kondykę robić.
Kondycję łapiemy, tak? Masz robić kondycję, jak chcesz wygrać walkę. Wyłaź z basenu. Kolejna atrakcja dla ciebie. Wyniesiesz go jakoś, Kuba?
Co mam zrobić?
No wynieś go z basenu. A ty co? Zamierzasz się jakkolwiek przyłożyć do treningów, czy nie?
Co mam zrobić?
No przyłożyć się do jego treningów. Chyba wszyscy chcemy, żeby wygrał.
No oczywiście, że chcemy, żeby wygrał, no ale...
No. To dawaj.
Co ty chcesz ode mnie?
Tutaj zapraszam. Idziesz?
Ej, no nie w kamerę, no Maciek! Co ja ci zrobiłam?
Sąsiad?
Idę.
Wsadź go tu. A, on sam wejdzie.
On sam wejdzie. Ile tak z pół godziny go tam trzymamy, co nie?
No myślę, że na pewno.
No.
Myślę, że...
To weź może krzesło daj tutaj zastawimy.
I tak nic nie zobaczymy na filmie.
No.
O, widać go, widać go, widać go.
O, widać z góry? Dekarze pół godziny!
Czekaj, Karolina.
A już tak nie widzę, ale coś tam widzę.
Daj tutaj krzesło. Nie, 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 normalnie, normalnie.
Aż tak?
Ta?
A jak on się zacznie dusić?
O to właśnie chodzi, tak?
Tam jest taki przycisk alarmowy, jak się zacznie dusić, to...
Jaki przycisk? Żadnego przycisku nie będzie, to są przygotowania i treningi.
Ty też tak siedziałeś?
Co?
Ty też tak siedziałeś w saunach?
Nie, bo nie miałem takiej możliwości, akurat nie miałem sauny pod ręką, a skoro jest sauna, no to po prostu każdy będzie siedział, tak? Nie wyjdziesz nigdzie, tak? Nic ci nie otworzę. Karzeł, nie, nie, nie ma wyłażenia. Pół godziny, tak?
Otwieraj to.
Puszczać go czy nie?
No już tak długo tutaj siedzi, no daj mu wyjść.
Siedź tam! Nie! Pół godziny.
Karzeł, pół godziny, tak? Miało być pół godziny, tak? Wracaj tam. Nie! To nie tak, nie na tym polegają przygotowania.
No przestań! Przestań! Wow, przestań!
Dobra, teraz tam idziemy, tak?
To se idź.
Tu idź!
Ja nie idę.
Sąsiad, weź coś z nim zrób. Ja ci dam, ty draniu mały.
Idź tam!
Nie idę.
O kurde!
Karzeł! O, tutaj czeka na ciebie woda. O, proszę bardzo, tutaj, Karzeł!
Nie.
Siadaj!
Trzeba się opłukać!
Siadaj!
Lodowata
Uciekł, no.
Maciek!
Chodź tu!
To tylko dla twojego dobra!
Przecież przygotowań nic nie będzie.
Dlatego mówiłam, jeżeli on z takim podejściem będzie podchodził, to ja się o niego boję.
To on by do basenu skoczył.
Może i tak. Co on znowu wyczynia?
Zobacz, co on w ogóle tutaj zrobił.
Siły trochę ma, ale wiesz.
Ławki poprzewracał. Albo saunę robimy, albo nie robimy. Przecież on musi stracić masę, tak? Bo on jest za gruby, jest za ciężki.
Nie, no on jest nienormalny.
Co, gdzie on jest teraz?
Spieprzył do hotelu gdzieś, po hotelu całym lata. Gdzie on nie ma gana.
Gołe lata po hotelu, tak?
Bo jeszcze mamy przygotowane również inne atrakcje na mieście, nie?
Goły lata po hotelu. No to na mieście, no ale to weź go złap najpierw, jak on spieprzył nie wiadomo gdzie, to hotel duży jest, tak?
No to trzeba będzie... No to trzeba go złapać, bo jak po prostu tego nie zrobimy, no to gówno z przygotowań będzie.
No ale ty wiesz, jaki ten hotel jest duży.
Ile on w tym basenie pływa? Bo miał pływać pół godziny.
15 minut?
Tutaj też 20 minut, no to już bez sensu.
No, to bez sensu. Nie, to chodźcie go poszukamy po tym hotelu.
A ile razy go podtapiałeś?
Z 5?
Z 5 razy. Po 20 sekund było.
No.
Czy nie wytrzymywał?
Nie wytrzymał na początku tam.
Kurde, masakra.
Dobra, chodźcie.
Masakra. Jak tak dalej pójdzie, to on ta walka.
Chodźcie, znajdziemy go.
Patrz, kolejny plan jest taki, że jedziemy w pewne miejsce. No to jest po prostu kluczowy moment treningu. Ty patrz, on się obija zamiast trenować.
Siedzi sobie w basenie.
Ja pierdzielę.
Chociaż nie musimy go szukać, to jest jakiś plus.
Ja mu zrobię trening życia zaraz. Zobaczysz. Niech sobie siedzi w tym basenie, bo basen tak czy inaczej jest dobry. Mam nadzieję, że za chwilę będzie pływał.
No tak, ale siedząc to wiesz, za dużo nie zdziała, nie?
Dobra, tam poszedł sąsiad.
Dobra, idziemy do pokoju.
Ty, tam nie wpływa, pływa.
On go chyba trochę przypilnuje, więc nie musimy.
Tak. To topienie jest zajebiste, bo to zajebiście działa na kondycję, tak?
Myślisz? Ja się tam nie znam akurat na takich rzeczach, wiesz. Ja z walkami to mało wspólnego mam.
O, super, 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 tak dalej. Dobra. I tak po 5 serii niech robi. Dobra, a my uciekamy. Oni tam skończą podtapianie karła. Jeszcze teoretycznie mieliśmy...
I co masz jeszcze w planach?
No ma w planach między innymi podnoszenie ciężarów i tak dalej, i tak dalej. Ile wy tam siedzieliście?
Miłość!
Co cię to obchodzi? My siedzieliśmy.
Ale on trenował bardzo, bardzo
Cały czas?
Trenowałem, pływałem cały czas.
ciężko.
No dobra, idziemy dalej, tak?
Cały czas pływał, topiłem go.
Ubieraj się i od razu idziemy dalej.
Gdzie?
Karolina, idziemy dalej trenować, tak?
A co ty chcesz trenować?
No przecież to dopiero początek. To lajcik był.
No dobra, to daj mi się przebrać.
No to ja czekam na ciebie na zewnątrz. Wiesz gdzie jechać?
Tak, wiem.
Mam nadzieję. Jesteś gotowy na trening życia?
Tak, jestem gotowy. A co będę robił?
Zobaczysz, niespodzianka.
Będziesz robił dużo rzeczy, żeby wygrać walkę. No to ci powiem, Karzeł, że masz szczęście.
No ale ja chciałem trenować, a nie będę w deszczu biegał.
No trudno.
No właśnie miałeś dystans 2,5 tysiąca metrów pod górę.
To tu pada teraz.
Pod górę, z deszczem.
Tam, musisz dobiec na samą górę.
Karzeł, dawaj.
Widzisz to? Na samą górę.
Nie!
Chcesz wygrać czy nie? My poczekamy w samochodzie.
No co ty?
Dawaj, biegnij.
Nie, ja nie biegnę.
No, Karzeł.
Znaczy, ty biegniesz, a my jedziemy samochodem naokoło i spotykamy się na górze.
Nie!
Tak.
Chyba że wolisz inną górę.
Ale to jest najmniejsza tutaj ze wszystkich.
A to co, na innej nie pada?
To jest najbardziej lajtowa.
To jest lightowa jeszcze.
No dlatego właśnie
No.
Jutro polecimy na większą.
stwierdziliśmy, że to.
Dokładnie.
No to wolę na większą, ale nie w deszcz.
A co chcesz też robić?
Nie wiem.
Kolejne ćwiczenie chcesz?
Jaki?
No, znajdź jakiegoś człowieka.
Po co?
Po prostu.
Mam go pobić?
Dokładnie.
Ale to w deszcz?
Losowego człowieka na ulicy masz pobić. I masz wygrać.
Nie można tak.
Rozumiesz? Masz wygrać.
Nie dobrze w dostałem.
Dobra, jedziemy dalej, szukamy jakiegoś człowieka. Wybierz sobie zawodnika dla ciebie, tak? I masz go pobić. Losową osobę na ulicy. No to w takim razie jedziemy dalej. Tylko musisz wygrać. Ty, tego uba.
Dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
O, jest.
Dawaj na solo!
Karzeł, nie, nie, nie! Weź zostań! Ja, Maciek, ja pierdzielę. Ty gdzie jest ten gościu? Gdzie jest gościu?
Wstawaj, ej. Daj, ci pomogę.
Maciek, co ty odwaliłeś?
O, jest git.
No co, miał być sparring.
Ale no sparingu nie było, czemu dałeś się pokonać?
Właśnie.
No, nie wiem, odepchnął mnie.
Ale ty miałeś...
Tylko ja go zaprowadzę, bo on wstać nie
Ała.
To ty miałeś go
może.
Coś ci się stało?
pokonać.
Nie, spoko.
Żyjesz?
Na pewno?
Na pewno.
Weź Karolina, otwórz drzwi.
Hej.
Ale czy nie mogłeś też go popchnąć, czy coś?
Co?
Nie mogłeś mu buta dać?
No on ma dłuższe ręce.
Wyjechać mu nie mogłeś.
Ja pierdzielę. A może on też ćwiczył? Dłużej ćwiczył.
Może ćwiczył.
Myśli, bo on w sumie tak wyglądał.
Siadaj. No wygląda właśnie jakby coś ćwiczył, kurde.
Na takiego dzikiego.
No i Maciek, no kurde.
Dobra, siadaj. I trening dalej kontynuujemy, tak?
Jezu.
Bo właśnie to pokazało, że musi się jeszcze dużo nauczyć.
Jedziemy.
I muszę chodzić na treningi.
Tak, ze mną treningi. A wiesz, do kogo cię wyślę później na sparring?
Do kogo?
Zgadnij.
Nie wiem.
Do mnie. Mamy doskonały sposób, jak zachęcić Maćka do treningów. Zrobimy mu zajebiste ćwiczenie. Kupimy mu to, o czym zawsze marzył. Postawimy w jakimś niedostępnym miejscu i będzie musiał się dostać do tego miejsca w jakimś tam okresie czasu.
Ja bym na górze gdzieś tam postawił, wiesz, na górę.
No na szczycie jakiejś góry.
No, na szczycie góry jakoś tak.
Na jakiejś na szczycie góry, co nie?
Na szczycie góry i żeby tam po prostu wszedł, tak?
Byśmy sobie wjechali. Tak.
Udało się kupić wymarzony telefon dla Karła. Teraz wystarczy umieścić po prostu mu na szczycie jakiejś góry i kazać mu tam wchodzić. Teraz pytanie, kto mu to umieści.
Dzisiaj czy jutro? Ja mogę.
Wejdziesz na górę.
Tak.
Specjalnie po to, żeby
<laughs>
zrobić to.
Lubię go denerwować.
Na szczyt góry.
Na szczycie góry.
Kilka tysięcy metrów.
Tak.
Tylko dawaj najwyższą.
Na szczyt góry będziesz chodził, żeby...
Tak, tylko po to, żeby Dobra.
Okej. Proszę bardzo.
Na razie.
Na szczyt góry i Maciek robi dzisiaj.
Tylko powiedz nam, której.
Znaczy, wiesz, co trzeba zrobić? Karzeł, chcesz?
Właśnie, chcesz telefon?
Co to? Skąd?
Chcesz? Chcesz?
Chcę?
Daj.
Wiesz, gdzie będzie czekał na ciebie?
Gdzie?
Wysoko.
Na szczycie góry. I ja go tam umieszczę.
Na jakim szczycie?
Trenujemy, tak? Masz, masz. O, zobacz.
Czemu na szczycie?
No, żebyś ćwiczył.
Dobra, kiedy biegniemy?
Dzisiaj, zaraz.
Pod górkę, tak? Kilka tysięcy metrów. Po telefon.
Daleko.
Daleko.
A jak wy tam wyjdziecie na górę?
No my sobie poradzimy.
Ja będę wchodził.
Będziesz miał tam telefon, tak? Zobacz, jaka petarda. Patrz. <laughs> Co widzisz? Zajebisty jest.
No.
Chcesz?
Co?
No. To co, jedziemy.
Jedziemy.
Jakieś preferencje co do tej góry, czy...
Nie, jedźmy.
Byle jaka.
Nie.
Masz, trzeba będzie umieścić. I jeszcze wiesz, co trzeba będzie zrobić? Trzeba będzie
Co?
Nie słuchaj.
jakieś dodatkowe obciążenia, nie?
No jakieś wyzwania na tym szlaku czy coś.
Będziesz musiał na przykład go zepchnąć na sam dół, w połowie drogi.
Wymyślimy. Dobra, damy radę.
Komu nie mów jeszcze, że w połowie drogi po prostu na sam dół pójdzie.
Dobra. Ty, a może po prostu, wiesz, wejdziemy na górę i damy mu puste opakowanie.
No. <laughs> O, w sumie też dobre.
O ja, to było szczyt okrucieństwa.
I telefon będzie gdzie indziej.
Na następnej górze.
O kurde.
Dokładnie. Wyjmuj z opakowania.
O.
Trzymaj. No, teraz zapakujemy to w opakowanie, żeby wyglądało, że oryginalne.
No i tyle. I zostawimy na tym.
Dobra, jakoś to ułożę zaraz. Dobra, lecimy.
Dobra.
Dobra, teraz pytanie, gdzie go schowamy dokładnie?
Ja bym gdzieś tak, wiesz, jeszcze wyżej może, czy nie?
Nie,
No wyżej chyba już się nie
Czy
nie, co ty?
da.
tutaj?
Musimy to zrobić w takim miejscu, żeby nie było widać. Znaczy, no i tak będzie musiała wejść pod górę.
No tak, no patrz, gdzie musi wejść w ogóle, co nie?
Tylko żeby sobie nie ułatwił zadania i żeby wyciągiem nie wjechał.
Ale tutaj przecież nie ma wyciągu na tą górę.
Nie, zamknięty jest wyciąg.
Wyciąg jest zamknięty.
No właśnie.
To postaw po prostu gdzieś.
To jest tylko zjazd przecież, a nie wjazd.
No mamy się patyczkować. Tutaj. Weź jeszcze ten.
No, słuchaj, co poza tym i tak tutaj nie ma telefonu.
Daj mi telefon, Karolina, swój. Daj mi swój telefon.
Czekaj, a po co ci?
No bo muszę udowodnić mu, że tutaj jest telefon, tak?
Ale to ja mu wyślę.
Trzymaj.
Ja mu nagram. Panie Karle, głupi, zasrańcu, obsrańcu, śmieciu. Tutaj jest twój telefon, żeby nie Było, jest w środku, tak, jest zapakowany oryginalnie, także tutaj musisz po prostu wejść, zostawimy cię tam na dole, ale zresztą wszystkie szczegóły wyjaśnimy, także lecimy.
Tutaj masz swój telefon. Tyle.
Patrz.
Ale leje.
Chodź, pokażę ci.
Deszcz pada!
Ale zobacz, w którym miejscu, patrz, zobacz. Tutaj masz, widzisz? Żeby nie było, jest w środku, tak, jest zapakowany
Masz telefon.
Co ty go tak zostawiłeś?
oryginalnie. Jest zapakowany w folię, tak?
No ale tam ludzie o tej porze nie
Nie, patrz,
W którą stronę?
wchodzą.
widzisz ten komin tam na górze albo tą wieżę? Maciek, nie tędy! Maciek, patrz! Gdzie jest ten wyciąg zasrany?
Ale nie wyciągiem.
Ale wyciąg i tak jest zamknięty,
Ale nie, niech idzie
Właśnie.
więc wiesz, tam nic nie da.
tak jak...
Gdzie?
Tam jest wyciąg.
Idź tak jak wyciąg jest.
A, koło wyciągu, no.
Tam gdzieś powinny być jakieś szlaki.
I wtedy traf.
No w którą stronę?
Patrz, idziesz tędy i jesteś, tak?
I tak zmokniesz, i tak zmokniesz.
Gdzie? Którędy?
Tam idź prosto.
Znajdziesz jakieś szlaki.
Tam jest wyciąg i musisz na tą wysoką górę wejść. I na ciebie czeka telefon, tak? I dawaj szybko. No, zajebiście sobie radzi. Ale widać, że chce ten telefon.
Dobra. Ale on się wkurwi, jak zobaczy, że tam nie ma w środku tego telefonu.
Pędzący karzeł. Ja pierdykam.
Tak, ale to wszystko jest zrobione...
Jezu. Dla niego.
Dobra, to my w takim razie co?
Idziemy.
Trochę mu to zajmie, myślę, że...
Myślę, że jutro wróci. Jutro będzie do nas dzwonił, że nie ma telefonu.
Wiesz co? 3-4 godziny myślę na takie wejście, dlatego my po prostu idziemy.
No.
Znaczy, czytałam na necie, że tak 5 jakoś godzin.
5 godzin? No.
Tak, tak średnio ludzie mówią, ale wiesz, on jest...
Dobra, ale on będzie się spieszył. To też inna kwestia.
No ale też jest karłem, nie?
No właśnie, weź
To tak się...
Ale będzie się
podkładać to się...
Ale on się szybciej męczy, nie?
spieszył, żeby telefon dostać. Dobra, wracamy do naszego apartamentu i czekamy na niego, tak?
I czekamy na niego.
I później najwyżej wymyślimy inną górę albo cokolwiek innego dla niego wymyślimy. A pokazałem mu w ogóle ten film?
No pokazywałeś, pokazywałeś.
Tak, pokazałeś.
Mhm.
To zaraz do niego zadzwonię, gdzie jest dokładnie.
Dobra.
No już mu jeszcze wysłać ten filmik w razie W.
Dobra, wyślę.
O kurde, ktoś dzwoni. Idę otworzyć. To chyba Maciek, co? No cześć! Ej!
Gdzie jest Kruszwil? I gdzie jest mój telefon? Czemu tu nic nie ma?
Ale jak nie ma?
Jak nie ma?
No przecież...
Gdzie jest on?
Ale był! No ja nie wiem, no...
Gdzie?
Byłeś na tej górze? To mamy dla ciebie kolejny challenge. Ej, czekaj, no Maciek, Maciek, przestań, bo Maciek, mamy kolejny challenge.
Maciek!
O, nie, no dobrze, kolejny challenge, kolejna góra.
Chłopaki, no przestańcie!
Ała, ała, przestań, przestań, przestań.
Chłopaki, przestańcie, no Maciek,
Już, uspokój się,
Zostaw go!
no!
Zostaw!
przestań, przestań, przestań.
Telefon mój dawaj.
No, a nie chcesz kolejnego challenge'u?
Telefon.
No na kolejnej górze, Maciek, zostaw.
Nie, telefon.
Puść go!
Teraz chcesz?
Dawaj telefon.
A co z treningami?
Po to po niego poszedłem.
Ała, Maciek, ała.
Maciek! Maciek!
A masz opakowanie chociaż?
Dupę se wsadź to opakowanie.
A jak było? Jak się wchodziło?
Maciek.
Łap, łap!
Ale...
No już ci daję.
Plus jest taki, że masz już słuchawki i ładowarkę.
Gówno mnie obchodzi.
Właśnie.
Telefon.
Ale nie chcesz treningu?
Ale powiedz, jak
Dobra.
Będą treningi, jak dasz mi telefon.
wytrenowałeś. Zostaw go.
Chodź. A to miało być tak, że najpierw pójdziesz na jedną górę, później na drugą.
No to jest...
Nie, nie miało tak być.
A teraz wiesz...
Miało tak być, od początku. Jezu.
Telefon miał być tam.
Ale Marek ci nie powiedział, że będzie telefon, Marek pokazał ci tylko pudełko, tak?
Nie.
No Maciek, no!
Robimy trening?
Gdzie chcesz trening robić?
No na kolejną górę wejść.
Dupę se wsadź tę górę i to wszystko. Ja chodziłem całą, musiałem tam wejść i idę spać.
Ale... Gdzie? Przydałem ci ten telefon.
Się.
Przegrasz to. Przegrasz walkę.
Się.
Ja pierdzielam, tą walkę przegra.
Co za down?
No przecież zabrał telefon.
Ale się co?
Zabrał telefon, miał go dostać za wejście na drugą górę.
Czemu ty mu oddałeś ten telefon w ogóle?
No bo mnie biło.
Ten trzeba mu go dyskretnie zabrać.
Dobra, trudno.
I oddamy.
Zaraz pójdzie spać, karły mocno śpią, więc wiecie.
Na następnej górze. No i zabierzemy mu znowu telefon.
Nie będzie problemu.
To ciekawe, co będzie, jak się dowie, że jego walka jest charytatywna.
Mam nadzieję.
A jest?
Jest.
No tak.
W pełni.
No nie wiem, czy on by chciał dać pieniądze.
No trudno, no. Dowie się dopiero po.
O tym się przekonamy w następnym odcinku, ponieważ walka na Fame MMA jeszcze nie jest w 100% dogadana. Jesteśmy w trakcie dogadywania jej, ale jak się odbędzie, to na pewno będziemy chcieli część pieniędzy oddać na cele charytatywne, tak jak było to w przypadku mojej walki.
Na karły.
I mam nadzieję, że Maciek się na to zgodzi, bo nie każdy chce po prostu oddawać pieniądze, ale wiadomo, że w głębi duszy każdy karzeł jest dobry. Nie wiem jak z tamtym, ale nasz karzełek jest na
Jak ci się na górę biegało?
Nie, tamten raczej nie.
pewno dobry.
Nasz jest na pewno dobry.
Także widzimy się już wkrótce w następnym odcinku, odcinku z treningu.
Jak się na górę biegało? Ale on skurwiony.
Natomiast jutro o godzinie 14 będzie inny film, na który serdecznie zapraszamy i zaraz zabieramy się za nagrywanie tego filmu.
Ale on jest zdenerwowany, chłopie.
Albo za kilka godzin, jak karzeł wstanie.
No, jak ochłonie.
Dobra, do zobaczenia.